Już za parę dni na Netflixie zadebiutuje jeszcze jeden nowy odcinek Stranger Things, ale nie, nie jest to tajemniczy 9. odcinek piątego sezonu. Ten już się skończył, musimy się z tym pogodzić. Sezon piąty na pewno nie był najlepszym w historii serialu, było tam mnóstwo niedociągnięć fabularnych, ale były też momenty mistrzowskie, no i przede wszystkim finał cudownie moim zdaniem podsumował całą historię. 12 stycznia zadebiutuje za to dokument Ostatnia Przygoda, który pokaże nam, jak powstawał piąty sezon. Ja jestem bardzo ciekawy, jak od strony produkcyjnej można dowieść tak ogromny projekt i ciekawi mnie to dużo bardziej niż jakiś tajemniczy 9. odcinek, który miałby nam udowodnić, że jesteśmy wszyscy pod wpływem Vecny, a wszystko, co zobaczyliśmy w piątym sezonie, to było kłamstwo. Albo jeszcze lepiej, Netflix wgra nowe wersje odcinków, wydłużone o godzinę, bo okazało się, że jak oglądaliśmy je za pierwszym razem, to Vecna <laughs> wymazał nam pamięć, więc musimy sobie przypomnieć. W trakcie dokumentu zobaczymy, jak obsada czyta po raz pierwszy finałowy odcinek albo rozkminę braci Duffer nad tym, jak poprowadzić finałowy wątek jedenastki. Będziecie oglądać, czy czekacie na ten magiczny 9. odcinek? No, 7 stycznia, jak Netflix wgra ten 9. odcinek, to się będziesz musiał w język ugryźć. Zobaczysz.